Cześć! Jest czwarta. Czwarta zero pięć. <laughs> Ta. Wiem. Chyba jestem piu. Ale co zrobić? Wstałam, bo już nie mogę spać od trzeciej. Zrobiłam sobie herbatę. Czekajcie, muszę wyciągnąć saszetkę. No, obudził mnie Artur. Chyba będzie za mocna ta herbata. Yy, obudził mnie Artur, bo wstał. Mówi, że go brzuch coś boli, że jakieś takie skurcze ma. Tam poszedł do toalety. I, i ja już po prostu nie mogłam zasnąć. Wstałam, siusiu, no i koniec. No po spaniu, więc no co będę się męczyć, jak nie mogę przez godzinę zasnąć, no to jaki jest sens się dalej męczyć? Więc wstałam, zrobiłam sobie herbatę, nie kawę, bo na kawę jeszcze jakoś tak nie mam ochoty. Kawę to później sobie wypiję, nie wiem, być może jeszcze zasnę trochę, no bo nie wyobrażam sobie, nie. No zjem śniadanie, słuchajcie, yy, zjem sobie, mam resztkę takiej sałatki jarzynowej, co jeszcze była z Sylwestra. Chlebek sobie ukroiłam. Yy, no i idę zjeść. Sobie coś tam zobaczę, może ja... <coughs> może na jakieś komentarze podpisuję, jakieś maile, bo też przed świętami dostałam od Was maile i nie odpisałam, nie miałam czasu w ogóle i wiecie, i ta jelitówka i to wszystko, więc yy, słabo. No i po, i po świętach też dostałam od Was maile. Yy, no i idę, <laughs> sama nie wiem, co ze sobą zrobić, no. Włączę sobie laptopa i, i coś tam poświruję pawiana, nie wiem, no. Szok, szok, po prostu, jaki to jest szok, nie? Wiecie co, naprawdę, yy, jest sobota i, i <laughs> mamy dzisiaj do koleżanki, bo mamy to zaproszenie od niej, żeby wpaść, yy, bo ona miała przyjść do nas na Sylwestra, ale nie było jej.
No i, i chciała się spotkać, no i teraz nie wiem, jak to będzie, czy ja będę w ogóle przytomna, czy ja będę w stanie, ale najwyżej się tam w ciągu dnia zdrzemnę. Też nie mam jakichś takich mega ogromnych planów. Chciałam pojechać w jedno miejsce, ale jeszcze nie wiem, czy to wyjdzie. No ale idę zjeść śniadanko i bo wiecie, ja mam tak, że jak ja się obudzę, to bardzo szybko, tak mój organizm jest przyzwyczajony, że po prostu od razu chcę jeść, bo jestem po prostu głodna. No i co? I zjem śniadanie i zobaczę, co dalej będę robić. Także zapraszam na kolejny dzień z nami.
Faded in this dark and smoky room, with your face reflecting bright green, reds and blues. You know I kinda want to disappear with you, but I don't think that is what I would usually do. You know it's just that I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine. I took a step back. Don't wanna fuck this whole thing up like I do every time. Fire is
No słuchajcie, jest już jedenasta, trzy godzinki jeszcze przespałam, bo o ósmej się troszeczkę położyłam. No, mm, czuję się wyspana w sumie, jak, jak <laughs> mogę tak powiedzieć, no ale nie czuję się źle. Więc yy, dla mnie na drugie śniadanie, dla Artura na pierwsze będzie jajecznica. Tu mam masełko, tutaj mam kiełbaskę śląską, yy, krakusa, bo miałam krakusa jeszcze, jajeczka, no i kawka. I zaczynam robić, zjemy śniadanko i zaczynamy dzień. Choć naprawdę jest bardzo deszczowo, pochmurno, ale myślę, że coś wymyślimy. Zobaczcie, co się dzieje. Jest taka wichura i tak pada deszcz ze śniegiem. Po prostu, no koniec świata jest, ale jak?
Już nie straszyć?
Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie. A Rudy poszedł na dwór. Nie wiem, jak on wróci. <laughs> Tibi, tibi, ti. Tibi, tibi, ti. Tibi, tibi, ti, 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 ti. Do startu? Gotowi? Start!
Do startu? Do startu? Gotowi? Start! Do startu? Gotowi? Start! Hej, aktualizacja. Która jest godzina? Jest godzina piętnasta trzydzieści. E, może to się wydać Wam trochę dziwne, ale dopiero się wykąpałam. E, do koleżanki jednak dzisiaj nie idziemy. Przychodzi do nas siostrzenica moja. E, I teraz co? I teraz sobie zrobię coś na twarzy. No, co sobie zrobię na twarzy? Położyłam krem. E, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale naprawdę y, niebo jest bordowe. Nie przesadzam, nie wyolbrzymiam, nie wymyślam. Niebo jest bordowe, więc nie wygląda to ciekawie, naprawdę. Powiem wam, że aż się ciężko patrzy na to niebo, bo to coś zwiastuje. Boję się pomyśleć co. Bo o tej godzinie, żeby niebo miało taki kolor, to to nie jest zbyt chyba normalne. Um, jakiś tam lekki makijaż sobie tylko zrobię. Nic szczególnego, ważne tylko, żeby nie straszyć. Wysuszę włosy i tyle. O, ręcznik już sam mi zjeżdża. Jakoś tak strasznie płynny się ten... Czekajcie, wezmę, zdejmę ten ręcznik. Dobra, potem wysuszę włosy. Jakiś strasznie e, płynny się ten e, mi zrobił ten podkład. Hihihi. Dobra, to już mi wystarczy. Jakoś tak mi leci, nie wiem, czy może mu tu jest za ciepło, czy jak. Yy, jakie niebo, mówię wam. Boję się patrzeć na te chmury. Yy, no, także tak dzisiaj, nie wiem, może zostanie na noc. Moja siostrzenica, zobaczymy. Może będzie chciała, może jak nie będzie musiała z psem wyjść, to zostanie, ale tam wiem, że ona ma psa, więc może być różnie. Eee...
Chciałam jeszcze odkurzyć w kuchni i w salonie. Zobaczę, czy mi się to uda. W kuchni to najlepiej i najchętniej jeszcze bym podłogę zmyła. Jejku, ale jest ciemno. Rudy, słyszę cię. Chciałam wam jeszcze pokazać, od Mikołaja dostałam takie kapcie. Hmm, myszki. Ale na razie ich nie będę e, ubierała, dlatego że mam jeszcze... Muszę zużyć chyba na razie te, co mam, bo nie będę tak wszystkich, e, wiecie, otwierać, jak to się mówi. Otwierać i zużywać. Może niech najpierw jedne, drugie i trzecie się zniszczą, a potem czwarte napocznę. No, Rudy pięknie na łóżku się układa. No. Można, można. Jak skończę się malować, to idę pędzle umyć. Koniecznie. Na obiad mam kapuśniak, bo dostałam taką gotową kapustę mięsną od mamy. I tylko ugotowałam ziemniaczki. No i mam kapuśniak, jeju, ale będzie zaraz. Jakie chmury. O matko. Koniec świata. Ciemno się zrobiło. Normalnie, słuchajcie, ciemno. Czarne chmury. Czarne, ołowiane chmury. Nie wiem. Zaczynam się obawiać. Eee, no i co jeszcze chciałam powiedzieć? I jeszcze chciałam powiedzieć, że eee, no, że pędzle muszę umyć. Zaraz jak się umaluję. Muszę... Kurwa, mam jeszcze wsówkę. Zaraz czymś walnie, nie wiem czym. No.
Słuchajcie, na morzu sztorm szaleje. Cztery godziny był wczoraj prom opóźniony, ale, e, ale mój brat na szczęście z dziewczyną dopłynęli do Szwecji, ci, także są bezpieczni już. Ale mój brat mówi, że tak po prostu bujało na morzu. Gdzie to tak na promie, to się to tak nie czuć, ale no było czuć. Więc wiecie. Dobra, ja uwielbiam ją. Ona tu jest. I tańczy dla mnie. Chyba będę musiała iść na zrobienie brwi, bo jakoś jak sama sobie tak robię, to wiecie co? Nic dobrego z tego nie wychodzi. Słuchajcie, się zrobiło ciemno. Autentycznie, nic wam nie ściemniam. O, no i śnieg z deszczem. Ale jakie płaty. Pff, jest ciemno, jakby była, słuchajcie, dwudziesta. Serio. No mo, dobra, może dziewiętnasta. Niesamowite. Niesamowita ta pogoda dzisiaj jest. Co za dzień. Ani nigdzie na spacer wyjść. Ani nic. Wczoraj tak sobie myślałam, że może dzisiaj byśmy gdzieś poszli, ale no jak widać nie było nam to dane. Zarzucę sobie jakiegoś kolorku. Ostatnio mi się spodobał ten, ten zielony właśnie. Ten niby zielony, ale nie wygląda jak zielony. Fajny taki. Nieoczywisty. Na powiece, bo on w palecie wygląda, jakby był zielony.
Taki jest dziwny. Mam dużo pędzli do wyprania. Naprawdę dużo. Jezu, co się dzieje? <laughs> Słuchajcie. Ja nie mogę. No chyba zima do nas przyjdzie.
Faded in this dark and smoky room, with your face reflecting bright green, reds and blues. You know I kinda want to disappear with you, but I don't think that is what I would usually do. You know it's just that I felt the heat the moment he pressed his lips up against mine. Don't wanna fuck this whole thing up like I do every time. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You're the wildfire in my heart, yeah.
Dobra, słuchajcie, ja e, idę suszyć włosy. Siostrzenica do mnie napisała, że będzie za pół godziny, więc... E, a to było jakieś pięć minut temu. Więc dobra, mam jakieś dwadzieścia minut. E, nie wiem, dlaczego tutaj się wydaje, a to pewnie dlatego, że jest jakieś sztuczne światło. Że tu jestem jakaś taka bardziej brązowa, nie wiem dlaczego. E, ale jest w miarę to wszystko spójne. E, idę e, i co? Będę kończyła tego vloga, idę suszyć włosy. E, idę jeszcze na dole odkurzyć i dzisiejszy wieczór będzie spędzony z Arturem i z moją siostrzenicą. I będziemy się widzieć jutro. A na dzisiaj wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. No dobra, pokażę się Wam jeszcze. Tak wyglądam. Tutaj mam moją spinkę, której tutaj nie widać, ale mam. No. Także tak wyglądam. Pa, pa.